Witam. Niektóre osoby mówiły, że nie wytrzyma, a myślałem, że wytrzyma i wytrzymało. Takie łączenie ta, z tej taśmy, tej tak zwane duct tape, dość dobrze się sprawdziło. Trzeba ją tylko teraz wzmocnić, ponieważ idą duże opady śniegu w przyszłym tygodniu albo za tydzień i po prostu damy dodatkowe wzmocnienie na tych łączeniach, ze względu na to, że w niektórych miejscach folii taśma się odkleja. A tak to jest ok, wszystko wytrzymało. Tragedii nie ma. Zobaczmy w środku. Jak widzicie, folia stoi. Trochę jest duża wilgotność. Ale szew tu też jest wzmocniony po tej stronie, więc problemu nie widzę. Na agrowłókninie trochę się skrapla wody, no i takie było jej zadanie, zbieranie tej nadmiar. Rośliny jak na razie mają się całkiem dobrze, więc nie ma na co narzekać. Zima przychodzi podobno na półtora miesiąca, więc no, w końcu będzie tak jak ma być. Dobrze byłoby to wszystko przewietrzyć i wytrzeć, zanim wzmocnię. No bo jeszcze dużo tej wody jest. No ale to też wina tego, że po prostu się jej nalało przez ten otwór. Ok, biorę się do roboty i zobaczymy co dalej. Wzmocnione. Więcej taśmy poszło. No i liczę, że będzie dobrze. Wszystko na trytki.
Aj, jeden widzę kaktus ma się trochę gorzej. No ale zobaczymy, może przeżyje. Kupiłem też taki pumeks ogrodniczy. Dobrze, że nie wziąłem grubszego. Zamierzam go użyć w przyszłym sezonie do odchudzenia podłoża. Zwykle stosowałem żwir, grys, piasek, zwykłą ziemię ogrodniczą. To całkiem dobrze się sprawdzało, ale nie pod kątem wagi doniczek. Chciałbym spróbować czegoś lżejszego, więc w tej, od tej pory będę po prostu te podłoże, które stosowałem, mieszał no, z takim pumeksem. Jakaś lawa, coś takiego. Dobrze, że nie wziąłem tej grubszej. No, całkiem fajnie. Ok, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie planuję wziąć trochę i e, rośliny domowe poprzesadzać i wiosną zobaczymy, jaki będzie efekt. Natomiast rośliny, które mam jako e, w uprawie, w tunelu, będę po prostu przesadzał na bieżąco w trakcie sezonu, bądź też po prostu w wolnym czasie. Dzięki za oglądanie, wasze lajki i subskrypcje pomagają rozwijać się kanałowi. Do zobaczenia w następnym roku.